Telewizja to są te media tradycyjne, internet te nowe media. Czy one się właśnie przeplatają, łączą w jakiś sposób? Jeśli tak, to w jaki?
Wiesz co, ja nie wiem, czy o internecie już dzisiaj można mówić nowe medium. No, to jest, to, to jest już po prostu medium. E, czy dzisiaj warto używać pojęcia media tradycyjne? Ja czasami też go używam, natomiast to już te, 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 tego podziału już nie ma. To znaczy dzisiaj, e, będąc w medium takim jak telewizja, trzeba być też obecnym w internecie. Będąc w internecie też dobrze jest, jest być w telewizji, bo te światy, tak jak powiedziałem, one są różne oczywiście, ale, ale, ale jednak cały czas, cały czas mam poczucie, chciałbym w to wierzyć, że i w jednym, i w drugim świecie jest bardzo dużo dziennikarstwa.
Myślę, że internet czerpie wszystko ze starych mediów, tych tradycyjnych, niech będzie radio, telewizja, prasa, wszystko, bo tam się wszystko zaczynało. Natomiast media tradycyjne czerpią bardzo, bardzo dużo z internetu, no bo to jest też pożywka do tego, w jaki sposób mówić, co mówić, o czym mówić i w jaki sposób komunikować. I jedne na drugie wpływają. Czasami walczą, ale często współpracują.
U nas w domu się przeplatają i uważam, że tworzymy dobry duet pod tym względem.
Tak jest, bardzo nam to pasuje.
Czyli jednak symbioza to jest ten złoty klucz.
Mhm.
Na razie tak. Mhm.
<laughs> Myślę, że po prostu e, to się często właśnie przeplata i nie ma co oddzielać jednego od drugiego.